Cześć Wam, kochani, we vlogu przy kawce lub herbatce. Tak teraz będą się nazywały moje vlogi, bo wiem, że parę osób tęskni za moimi vlogmasami i pomyślałam sobie, że co jakiś czas może mi się to uda nagrywać regularnie takie vlogi przy kawce lub przy herbatce, gdzie będę mówiła o mojej codzienności, żeby się z Wami nią podzielić, bądź będę poruszała jakieś tematy, które, które, które też, z którymi też chciałabym się z Wami podzielić, z którymi Wy będziecie mogli w komentarzach swoje opinie wygłosić. Także dajcie znać, czy to dobry pomysł. Póki co dzisiaj właśnie postanowiłam nagrać pierwszy taki vlog, porozmawiać do Was, powiedzieć Wam, że też również za Wami tęskniłam, że gdzieś mi tam tych vlogmasów brakuje, gdzie później mogłam czytać komentarze od Was, zresztą bardzo miłe i faj, fajna była świadomość tego, że byliście ze mną, że, że oglądaliście i później właśnie dawaliście znać w komentarzach, że jesteście, no i doceniacie moją pracę. Także kochani, żeby nie było, ale ja tutaj też y, mam właśnie y, taką kawkę czekoladową w kubeczku. Także jeżeli nie macie y, teraz y, zrobionej kawki czy herbatki, y, lećcie sobie zrobić i będziemy razem przy kawce czy herbatce sobie tutaj y, rozmawiali. Także y, kochani, tak jak już y, wcześniej wspomniałam, bardzo się cieszę, że spodobały się Wam moje vlogmasy, że miło spędzaliście ze mną czas. Ja powiem szczerze, że po przyjeździe z Sarbinowa jakoś nie mogę dojść do siebie, tylko powiem, że dwa dni po przyjeździe właśnie zachorowałam, gdzieś tam y, dopadło mnie przeziębienie, ale ja mam dosyć y, dobrą taką odporność, że tam y, parę dni pobrałam witaminę C tysiąc, y, gdzieś tam y, powygrzewałam się, no i przeszło. Prawda, jeszcze raz po raz mam taki kaszel, ale to tak sporadycznie. Także kochani, pomalutku, pomalutku wracam do swojej normalności codziennej. Wróciłam już również do rehabilitacji, bo tak właśnie patrzę, czy, czy włączyłam kamerkę, bo tak nie, nie widziałam pod światło, ale teraz właśnie widzę, że włączyłam.
Włączam, no znaczy wróciłam już do swojej rehabilitacji, także no już codzienność pełną parą. Tutaj jeszcze Wam powiem, podzielę się z Wami taką informacją, że we wtorek przyjedzie do mnie pan, przedstawiciel firmy mojego wózka na pomiar, na pomiar, żeby zrobić nowy dla mnie wózek, bo na którym teraz obecnie jeżdżę, no to niestety już jest mi niewygodnie jeździć, ponieważ ma swoje lata, około dziesięć lat, więc jest to no, dosyć spory kawałek czasu. Przyznam szczerze, że bardzo się do niego przyzwyczaiłam, w sensie takim, że już znam możliwości tego wózka i tak dalej. Jest dla mnie wygodny, no ale tak jak powiedziałam, czas robi swoje, wszystko ma swoją wytrzymałość i będzie robiony nowy wózek, także no, cieszę się bardzo, że, że po prostu, że już niebawem będę miała nowy i nie będę musiała się stresować, że jak gdzieś tam kółko się zatnie albo po prostu gdzieś częściej trzeba będzie oponę pompować, bo już jest stare wentylki wyrobione i tak dalej. Także trzymajcie kciuki, kochani, żeby we wtorek wszystko poszło po mojej myśli, bo to tak naprawdę pomiary takiego wózka wyglądają tak, że właśnie pobiera, pan pobiera wymiary moje, czyli tak jakby ktoś szył na mnie ubranie i to jest bardzo dobry sposób, ponieważ ten wózek jest w stu procentach tak jakby dobrany pode mnie. I także no, tym samym sposobem on jest dla mnie bardzo wygodny i, i po prostu dobrze mi się na nim funkcjonuje. Często gęsto jest tak, że na przykład ktoś mówi do mnie: przesiądź się na fotel albo na tapczan. I na przykład nie rozumie, jak ja powiem, że nie, nie, dziękuję, mi na wózku jest wygodniej. A tylko dlatego mi na tym wózku jest wygodniej, bo tak jak powiedziałam, tutaj jest, yy, yy, znaczy w tym wózku jest tak, że jest brane pod uwagę właśnie zgięcie moich nóg, yy, wy, yy, wyprostowanie moich pleców. Także to wszystko jest yy, dobrane tak, żebym ja czuła się komfortowo, bezpiecznie i wygodnie. Także tak to, kochani, wygląda. Chciałam się Wam pochwalić, bo wczoraj byłam na zakupach i u mnie w Intermarché, powiem Wam szczerze, że była super ekstra w ogóle taka promocja. Był jeden taki wielki karton z książkami. Oczywiście ja nie mogłam y, po prostu przejechać koło kartonu z książkami obojętnie. Oczywiście tam buszowałam przy tym kartonie, szukałam, bo było pełno książek różnej tematyki i naprawdę różnych autorów i powiem szczerze, że gdybym miała więcej czasu wczoraj, to bym naprawdę spędziła tam o wiele, wiele dłużej, ale no wybrałam sobie taką książkę, to jest, już Wam mówię, Anna Bednarska, Co byś zrobił, gdybyś mnie dogonił? Taki jest tytuł. I ta książka, kochani, kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze, jeszcze spojrzę, czy się nie mylę, ale yy, tak jak Wam powiedziałam, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jak na książkę, to jak za darmo. I tam był naprawdę wielgachny karton. Yy, także ja wczoraj byłam yy, w siódmym niebie, jak to zobaczyłam i wybrałam sobie książeczkę, także jestem zadowolona i będę czekała na swoją kolej do czytania, bo powiem Wam szczerze, że jeszcze jestem przy książce świątecznej, aż wstyd się przyznać, ale taka jest prawda. Po prostu czytam tą książkę, ale to jest na takiej zasadzie, że zakładam sobie dobrze, położę się do łóżka, będę czytać. Przeczytam jedną kartkę i sen mnie morzy. No yy, tak to wygląda. Nic dodać, nic ująć. Jeszcze Wam powiem, że yy, to chyba był yy, czwartek, w czwartek, tak, dostałam przesyłeczkę od mojej Ewuni z Sosnowca, za co serdecznie Ewuś dziękuję. Pokażę Wam piękną karteczkę. Posyłam Ci anioła radości. Taka karteczka. Dostałam dwie maseczki. Jedną Perfekty nawilża, nawilżanie, aloesowa maska intensywnie, intensywne nawilżenie. O, taka. Tej chyba Ewuś nawet nie miałam. Fajnie trafiłaś, bo jej nie miałam, ale bardzo się ucieszyłam, bo wiesz, że kocham maseczki. Jestem kobietą maseczkową i to jest mój chyba nauk, nie wiem, ale uwielbiam maseczki. No i Ziaja, maska nawilżająca z glinką zieloną, skóra sucha i normalna. Ziaję też kocham i, i Ewuś super, że, że właśnie wybrałaś takie maseczki, bo i Perfektę bardzo lubię, i Ziajkę także super. Ale chciałam Wam jeszcze przeczytać, co pisze, znaczy co jest napisane na tej karteczce, bo są piękne słowa. Asieńko, niech anioł radości każdego poranka przynosi Ci prosto z nieba ciepły uśmiech serca, który ubarwia życie.
Porusza ludzką życzliwość i sprawia, że dzień staje się cudownym darem. Oby Twoja radość nie była tylko chwilą, ale głębokim poczuciem dobrego, pełnego miłości, spełnionego życia. Pamiętaj, że zawsze jestem, jesteś w moim sercu, Ewa. Dziękuję Ci, Ewu, za tę piękną karteczkę, za te przecudowne słowa. Wiele to dla mnie znaczy. Dobrze o tym wiesz, bo wiele razy rozmawiamy na różne tematy i dobrze o tym wiesz, że, że naprawdę doceniam naszą przyjaźń, naszą znajomość. Także dziękuję bardzo i tutaj jeszcze chciałam dodać, że dostałam od Ewy taki piękny magnes Częstochowy z Matką Boską Częstochowską. No tutaj Wam nie pokażę, bo zapomniałam ściągnąć z lodówki i żeby Wam pokazać. Ale jest to przepiękny magnesik. Jak nie zapomnę, to przy na, na następnym vlogu przy kawce Wam go pokażę. Także Ewunia, buziaczki Ci przesyłam i dziękuję serdecznie, najmocniej jak tylko potrafię. Tutaj jeszcze Wam chciałam pokazać dwie rzeczy kosmetyczne i tutaj zaznaczę, że wiem, że, że widzowie męskiej płci właśnie mówią do mnie, że szkoda, że to moje filmiki w większej mierze opierają się na kosmetykach, ale obiecuję, że coś postaram się zmienić, żeby też panowie byli zadowoleni z moich filmików i żeby nie narzekali, że tylko rozmawiam o kosmetykach. Tutaj Wam chciałam pokazać taką mgiełkę utrwalacz do makijażu firmy Eveline. Jest to super mgiełka, która nawilża, która utrwala makijaż, ale też która daje taki efekt glow. Ale o czym chciałam powiedzieć? Że to jest mgiełka, która przecudnie pachnie. Tutaj producent pisze, że to jest zapach piwoni, ale dla mnie to nie jest zapach piwoni. Dla mnie to jest taki zapach y, słodki, a jednocześnie taki orzeźwiający, przepiękny zapach, że jak ja psikam twarz, to przyznam Wam szczerze, że jakbym mogła, to bym tą całą butelkę wypsikała za jednym razem, bo jest tak przecudowny zapach. Powiem Wam, że skóra wygląda tak ładnie, tak promiennie, tak zdrowo yy, i przede wszystkim yy, makijaż yy, dobrze się trzyma, ale nie o tym. Najważniejsze jest to, że skóra właśnie tak, tak fajnie wygląda, yy, tak promiennie, to chciałam zaznaczyć. A tą mgiełkę mam od moich dziewczyn yy, ze sklepu Muszelka z Sarbinowa. Pozdrawiam Was, dziewczyny, bardzo, bardzo serdecznie. To właśnie od nich dostałam tą mgiełkę i jak tylko mi się skończy, to gdzieś poszukam w internecie, bo ten produkt jest warty uwagi, naprawdę, i warty, ten zapach jest warty każdej ceny, jest przepiękny zapach. Naprawdę polecam Wam, jak gdzieś będziecie widziały ten produkt, może no tak z bliska Wam pokażę, bo tutaj słońce, u mnie dzisiaj piękne słońce świeci i tak się właśnie odbija w kamerce.
Nie wiem, jak Wam mam to pokazać. Właśnie i przepięknie pachnie. To jest mgiełka do twarzy cztery w jednym. Utrwalenie makijażu, nawilżenie, efekt glow, efekt blur. Blur. I to jest pojemność sto dziesięć mililitrów. Przyznam szczerze, że jest to produkt bardzo wydajny. Ja mam go, kochani, od, od października. Nie, nie od października, od czerwca, od czerwca, kochani. Także ja go używam raz dziennie i jeszcze mam y, po prostu tyle produktu, także jestem w szoku, jak ten produkt jest wydajny, ale dobrze, cieszę się, bo będę mogła się dłużej nim cieszyć. Y, w sensie takim, że, że nie będę musiała gdzieś tam kopać po internecie i go szukać, bo pytałam się właśnie y, ostatnio dziewczyn, jak byłam na święta, to y, właśnie chyba Monika mi mówiła, że po prostu one go miały, yy, miały ten produkt, ale już niestety nie mają. Także będę musiała gdzieś kopać w internecie. Następną rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, to jest firmy yy, Garnier Fructis. To jest S S keratyna w sprayu. W sprayu. Yy, powiem Wam, że to jest fajny produkt. To jest właśnie keratyna bez spłukiwania. Spryskuje się włosy albo po umyciu, ale, albo w ciągu dnia. Bardzo dobrze rozczesują się włosy, tylko trzeba uważać, bo lubi ten produkt obciążać właśnie łuskę włosa i tutaj trzeba naprawdę używać go z rozsądkiem, ale ma przepiękny zapach, dobrze nawilża, dobrze nawilża włosy, nabłyszcza dobrze włosy, także ja Wam go polecam, ja go kupiłam w naturze i naprawdę chciałam go przetestować, jestem z niego zadowolona. Myślę, że jak będzie kiedyś w dobrej promocji i gdzieś tam na niego trafię, to jeszcze do niego wrócę. No jeszcze mam, jeszcze mam go sporo, jest to dwieście mililitrów pojemność. Także jeżeli czegoś szukacie takiego produktu do nawilżenia włosów, do właśnie do, do takiej pielęgnacji, a nie, nie, nie za bardzo macie pomysł, co by miało to być, to możecie spróbować tego produktu, bo naprawdę jest fajny i bardzo ładnie pachnie. Bardzo tak fajnie odświeża włosy, także polecam Wam serdecznie. Co tu jeszcze Wam chciałam pokazać? Chyba to już wszystko, co Wam chciałam pokazać, bo tutaj Blanki Zosiu nie pokażę, bo, bo po prostu pani Asia jeszcze Blanki nie przebrała z klimatu świątecznego. Aż wstyd się przyznać, ale powiem Wam szczerze, że jakoś ciężko mi jest pożegnać się już z nastrojem świątecznym, bo co prawda już większość rzeczy pochowałam, ale gdzieś tam jeszcze małe akcenty są, między innymi Blanka jeszcze nie przebrana, jeszcze siedzi tu, jak widzicie, w sukience, w sukience świątecznej. Ja tutaj też na stole mam takie świeczniczki, gwiazdki, więc jeszcze, jeszcze u mnie klimat świąteczny, no ale jak to mówią, do Matki Boskiej Gromnicznej, czyli do drugiego lutego po prostu powinno się mieć tę ozdobę, no i postaram się już w przyszłym tygodniu w wolnej chwili do końca wszystko posprzątać i naprawdę zażegnać się z, z klimatem świątecznym do następnego roku. Zosiu, pani Asia Ci obiecuje, że przebierze Blankę i pokażę w następnym filmiku Tobie Blaneczkę. Także mam nadzieję, Zosiu, że niedługo się spotkamy i pani Asia pokaże Ci i Blankę, i ciuszki, i będziesz mogła sobie zobaczyć. A tymczasem pani Asia Cię bardzo serdecznie pozdrawia, przesyła Ci dużo, dużo całusków. Ja, ja, bym, ja bym chciała Wam powiedzieć, że Zosia jest, jest bardzo taką wierną moją widzką, ogląda, ogląda moje filmiki i bardzo się z tych filmików cieszy, dlatego bardzo często o Zosi tutaj wspominam, bo bardzo Zosię lubię i też doceniam, że panią Asię ogląda. Także Zosieńko, buziaczki przesyłam gorące dla Ciebie. Także kochani, cóż Wam chciałam jeszcze powiedzieć dzisiejszego dnia, że właśnie, że dzisiaj stawiam na taki dzień odpoczynku, takiego właśnie relaksu, bo jutro już praca. Także we wtorek mam dzień wolny z racji tego, że będę czekać na pana, który przyjedzie na ten pomiar. No i tak się zacznie mój, mój tydzień tak naprawdę. Mam nadzieję, że upłynie właśnie pozytywnie i czego Wam również życzę, żeby Wam upłynął ten nadchodzący przyszły tydzień pozytywnie, słoneczny, radosny, właśnie taki owocujący w dobre działania, dobre decyzje. Ja taka jestem po tym Sarbinowie, przyznam Wam szczerze, taka, taka melancholijna, dużo, dużo myślę, dużo rzeczy chciałabym jeszcze zmienić, które sobie gdzieś tam przemyślałam na wyjeździe, na spokojnie i mam nadzieję, że, że te rzeczy po prostu uda mi się zmienić i będzie to zgodne z moim, z moim, z moim nastawieniem do życia i z moim wnętrzem. Także kochani, życzę Wam miłej niedzieli. Ci, którzy jeszcze mają babcię, to miłych chwil z babciami, dziadkami, bo dzisiaj dzień babci, jutro dzień dziadka. Ja niestety już nie mam ani jednej babci, ani drugiej babci, ani dziadk, ani w ogóle dziadków, także jest mi trochę smutno, że nie mogę dzisiaj z nimi spędzić tego dnia, ale, Poproszę rodziców, żeby na grobie dziadków zapalili za mnie znicza. Także kochani, miłej niedzieli, uśmiechu na twarzy, spokoju w duszyczkach. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za każdą łapcie, za każdy komentarz, za każdą, za każdą taką informację, że jesteście, że wspieracie, że doceniacie moją pracę. Dla mnie to jest bardzo ważne. Tutaj jeszcze zaznaczę, że postaram się i zacznę więcej pisać na blogu, bo ostatnio Ewunia mówi, coś nie piszesz na tym blogu, kiedyś pisałaś więcej, to prawda, bo kiedyś miałam więcej czasu, więcej takiego spokoju, a teraz powiem Wam szczerze, że no brakuje mi tego czasu, brakuje mi, mi gdzieś tego spokoju, żeby się tak wyciszyć, yy, zaglądać w głąb siebie i coś przelać yy, po prostu na mojego bloga, no ale postaram się w przyszłym tygodniu yy, może coś napisać i żeby ten blog yy, też był na bieżąco prowadzony. Także kochani, nie przedłużam, przesyłam Wam moc buziaczków, wszystkiego dobrego, dużo pozytywnej energii. Do następnego yy, vlogu przy kawce lub przy herbatce. Buziaczki Wam przesyłam. Pa, pa!